Na przestrzeni ponad trzydziestu lat Żandarmeria Wojskowa zmieniała się i dostosowywała swoje struktury wraz z profesjonalizacją i transformacją Sił Zbrojnych R P, podjętymi zobowiązaniami międzynarodowymi oraz pojawieniem się nowych zagrożeń związanych z terroryzmem czy cyberprzestępczością. Obecnie oprócz oddziałów terenowych formacja dysponuje dwoma oddziałami specjalnymi, przygotowanymi i wyszkolonymi zgodnie ze standardami międzynarodowymi. Oddział Specjalny Żandarmerii Wojskowej w Warszawie jest odpowiedzialny za czynności ochronne wobec kierownictwa Ministerstwa Obrony Narodowej, najważniejszych osób w państwie podczas pobytu na terenie jednostek wojskowych oraz wojskowych delegacji zagranicznych na terenie kraju, a także za przeciwdziałanie i fizyczne zwalczanie aktów terrorystycznych na terenie jednostek wojskowych i instytucji podlegających Ministerstwu Obrony Narodowej. W pozostałych przypadkach oddział współpracuje z innymi służbami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo oraz porządek publiczny. Strukturę Żandarmerii Wojskowej tworzą Komenda Główna Żandarmerii Wojskowej, siedem oddziałów terenowych w Bydgoszczy, Elblągu, Krakowie, Lublinie, Szczecinie, Warszawie i Żaganiu, a także Centrum Szkolenia oraz Oddział Zabezpieczenia i wspomniane dwa oddziały specjalne w Mińsku Mazowieckim i w Warszawie. Początki żandarmerii sięgają dziewiętnastego wieku. Pierwsza polska jednostka żandarmerii została utworzona w tysiąc osiemset dwunastym roku na Litwie. Po wkroczeniu wojsk francuskich na Litwę pierwszego lipca rozkazem Napoleona w każdej z guberni litewskich utworzono pułk żandarmerii. W listopadzie, kiedy wojska francuskie rozpoczęły odwrót, przystąpiono do powołania żandarmerii w departamentach Księstwa Warszawskiego. Po klęsce Napoleona na mocy uchwał Kongresu Wiedeńskiego nowe władze postanowiły utrzymać i udoskonalić żandarmerię, opierając ją na wzorach francuskich. Po jej reorganizacji w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku utworzono Dywizjon Karabinierów Konnych, któremu przewodził podpułkownik Franciszek Schneider. Dywizjon liczący dwa szwadrony w czasie Powstania Listopadowego stał się jednym z najlepszych i najbardziej odpowiedzialnych oddziałów kawalerii.
trzydziestego pierwszego marca pod Dębem Wielkim szarża jazdy polskiej z udziałem żandarmów zmusiła Rosjan do odwrotu, przechylając szalę zwycięstwa na stronę wojsk powstańczych. Atak karabinierów podpułkownika Schneidego na wojska rosyjskie porównuje się do szarży szwoleżerów pod Somosierrą. Za zasługi w bitwie dwudziestu jeden żandarmów wyróżniono krzyżami Virtuti Militari. W czasie powstania styczniowego żandarmi pomagali członkom organizacji powstańczych, prowadząc walki ze zdrajcami powstania. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku powstały formacje tak zwanych żandarmów wieszających i sztyletników. Byli oni zakonspirowanym organem wykonawczym Rządu Narodowego i Trybunału Rewolucyjnego, likwidującym prominentów wrogich stronnictw i ważnych funkcjonariuszy administracji rosyjskiej. Żandarmeria odrodziła się po blisko pięćdziesięciu latach, w tysiąc dziewięćset czternastym roku w Legionach Polskich. W czasie wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku żandarmeria tworzyła kordony na wschodniej linii frontu, w tym kordon sanitarny. Jego zadaniem, oprócz blokowania możliwości przenoszenia chorób zakaźnych, było utrudnienie prowadzenia propagandy bolszewickiej i szpiegostwa. W kwietniu dwudziestego szóstego roku rozszerzono kompetencje żandarmerii, która nie tylko spełniała funkcje policyjne w obrębie sił zbrojnych, ale też ochraniała sztaby i wyższe dowództwa, konwojowała podsądnych, ochraniała zatrzymanych i aresztowanych żołnierzy. Adiutantem i osobistym ochroniarzem marszałka Józefa Piłsudskiego był chorąży Walenty Wójcik, który dzięki służbie przy najważniejszej osobie w ówczesnej Polsce był rozpoznawalny w całym kraju. Po przewrocie majowym utworzono pluton żandarmerii zamkowej odpowiedzialny za ochronę prezydenta R P. Dekret prezydenta z dwunastego grudnia trzydziestego roku o żandarmerii nadał formacji rangę instytucji publiczno-prawnej. Dziś zabezpieczenie obiektów o znaczeniu strategicznym dla obronności państwa oraz ochronę ministra obrony narodowej i najważniejszych osób w państwie na terenie jednostek wojskowych realizują żołnierze Żandarmerii Wojskowej.
W sumie od, od, od czasów takich młodzieńczych już zawsze, zawsze, odkąd pamiętam, podobał mi się mundur. Zawsze wiązałem swoją taką przyszłość już zawodową nawet, już właśnie z, z mundurem. Na samym początku jeszcze jako, jako młody chłopak nie, nie wiedziałem, że będę służył w Żandarmerii Wojskowej, ale na pewno wiedziałem, że będę służył w mundurze. Wstąpiłem do Żandarmerii Wojskowej, do oddziału specjalnego Żandarmerii Wojskowej w Gliwicach. Przeszedłem oczywiście stosowne kwalifikacje. Stwierdziłem, że wow, muszę to robić, muszę być na tej pierwszej linii i w ten oto sposób postanowiłem wziąć udział w kwalifikacjach właśnie na przewodnika psa służbowego. Realizujemy czynności prewencyjne na terenie właśnie kraju, ale również oczywiście wykorzystywane są te psy na misjach zagranicznych. W kraju zapewniamy bezpieczeństwo Osobą, która ochrania oddział specjalny Żandarmerii Wojskowej, ratujesz po prostu życie, tak? Także jest to naprawdę bardzo specyficzne i, i takie wyróżniające się na tle. Oczywiście nie pomniejszając innych specjalności, tak? Ale, ale jest to na pewno jedna z bardziej takich wyróżniających się właśnie specjalności, jeśli chodzi o, o służbę w wojsku.
Barwy i symbole Żandarmerii Wojskowej nawiązują do tradycji Żandarmerii Królestwa Polskiego i Żandarmerii drugiej R P. Charakterystyczny dla formacji jest kolor szkarłatny, podobnie jak wypustki na kołnierzach kurtek przedwojennych żandarmów. W symbolice występuje element w postaci hełmu wspartego na pękających granatach, który nawiązuje do nakrycia głowy żandarmów Królestwa Polskiego. Znakiem Żandarmerii Wojskowej są nałożone na siebie białe litery Z i W, otoczone wieńcem laurowym. Swoje święto Żandarmeria Wojskowa obchodzi trzynastego czerwca, na pamiątkę powołania przez generała Tomasza Łubieńskiego trzynastego czerwca tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku Straży Polowej, formacji, która w okresie Powstania Listopadowego wykonywała zadania Wojskowego Organu Bezpieczeństwa w Armii Królestwa Polskiego. W czasie drugiej wojny światowej żandarmeria wykonywała większość zadań bojowych. Jej formacje organizowano wszędzie tam, gdzie polscy żołnierze toczyli walki z hitlerowskim najeźdźcą. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jej zadaniem było patrolowanie i zabezpieczanie tyłów wojsk podczas marszu i bitwy. W ramach służby sądowo-policyjnej formacja zajmowała się ściganiem sprawców przestępstw wojskowych oraz zatrzymywaniem dywersantów. Po siedemnastego września tragiczny los spotkał wielu żandarmów, w tym kadrę Centrum Wyszkolenia Żandarmerii w Grudziądzu, którzy zginęli z rąk Sowietów, między innymi w Katyniu. Podczas Powstania Warszawskiego żandarmeria ochraniała kwatery dowództw, walczyła z przestępstwami kryminalnymi, zabezpieczała włazy kanalizacyjne, pomagała cywilom w gaszeniu pożarów i ewakuacji ze zniszczonych części miasta oraz wykonywała wyroki śmierci na skazanych przez sądy powstańcze. Żandarmi działali również poza granicami kraju w strukturach polskich sił zbrojnych na Zachodzie, gdzie walczyli u boku aliantów. Dziś żołnierze Żandarmerii Wojskowej zabezpieczają przemieszczanie się wojsk sojuszniczych podczas międzynarodowych ćwiczeń wojskowych, pilotując kolumny pojazdów wojskowych poruszających się po drogach publicznych oraz są zaangażowani w zabezpieczenie prewencyjne rejonu ćwiczeń. Profesjonalne działania żandarmów podczas Noble Jump czy Defender Europe przekładają się na sprawne przemieszczanie się pojazdów wojskowych w wyznaczone rejony oraz bezpieczeństwo biorących udział w manewrach żołnierzy.
Służba w charakterze inspektora ruchu drogowego Żandarmerii Wojskowej nie jest służbą łatwą. Określone zadania w artykule czwartym ustawy o Żandarmerii Wojskowej, które wykonujemy poprzez kontrolę stanu technicznego pojazdów specjalnych oraz pojazdów nienormatywnych, kierowanie ruchem na skrzyżowaniu, zabezpieczenie wizyt delegacji zagranicznych w czasie pobytu na terenach jednostek wojskowych oraz w stosunku do których Żandarmeria Wojskowa wykonuje czynności ochronne, pilotowanie pojazdów wojsk własnych oraz sił sojuszniczych. To wszystko sprawia, że żandarm na stanowisku inspektora ruchu drogowego musi posiadać pewne predyspozycje i cechy charakteru, które pozwolą mu na prowadzenie kontroli w sposób właściwy. Inspektor ruchu drogowego Żandarmerii Wojskowej powinien charakteryzować się takimi cechami charakteru jak odporność na stres, umiejętność radzenia sobie w zróżnicowanych warunkach, pod presją czasu, znać budowę i, i zasady eksploatacji pojazdów mechanicznych, a także posiadać praktyczne umiejętności do kierowania pojazdami mechanicznymi, takimi jak samochód osobowy, ciężarowy czy motocykl. Znajomość aktów normatywnych, takich jak ustawy, prawo o ruchu drogowym, między innymi ustawa o kierujących oraz aktów wykonawczych, a także samodoskonalenie z techniki jazdy samochodem służbowym oraz motocyklem w połączeniu z specjalistycznymi urządzeniami do kontroli stanu technicznego pojazdu, takimi jak sonometry, urządzenia do badania, do badania stanu trzeźwości w wydychanym powietrzu oraz wykrywania środków odurzających w organizmie, a także mierniki do pomiaru bieżnika, laserowe mierniki prędkości. To pozwala naprawdę skutecznie walczyć z przestępczością na drogach i eliminować w sposób skuteczny piratów drogowych oraz pojazdy zagrażające bezpieczeństwu w ruchu drogowym, jak również naruszające wymagania ochrony środowiska. Zachęcające, jeżeli chodzi o służbę w Żandarmerii Wojskowej na stanowiskach w ruchu drogowym, jest wszechstronny rozwój, możliwość poszerzania swojej wiedzy, zarówno teoretycznej, jak i praktyczne szkolenie umiejętności związanych z prowadzeniem pojazdu, a także kształtowanie swojego charakteru, nabywanie cech osobowości, które są przydatne na zajmowanych stanowiskach, a także takie, które na pewno przydadzą się w życiu prywatnym.
Przez trzydzieści lat swojego istnienia Żandarmeria Wojskowa rozwijała współpracę międzynarodową z policjami wojskowymi państw Unii Europejskiej oraz NATO. Obecnie stale współpracuje z ponad dwudziestoma państwami, między innymi policjami wojskowymi państw Unii Europejskiej, a także Stanów Zjednoczonych, Kanady, Turcji, Ukrainy i Gruzji. Ponadto współtworzy wielonarodowy batalion Policji Wojskowej dla potrzeb NATO, a żołnierze szkolą pluton gruzińskiej żandarmerii.
Żandarmeria jest także częścią sił odpowiedzi NATO oraz grup bojowych Unii Europejskiej, a także litewsko-polsko-ukraińskiej brygady. Należy do elitarnego klubu Europejskich Sił Żandarmerii, który powstał dla zapewnienia bezpieczeństwa w takich państwach jak Bośnia i Hercegowina, Afganistan czy Republika Środkowoafrykańska. Żołnierze Żandarmerii Wojskowej od początku istnienia formacji nieprzerwanie pełnią służbę poza granicami państwa. Żandarmi służyli w Afganistanie, Iraku, Bośni i Hercegowinie, Czadzie, Gruzji, Kongo, Kosowie, Libanie, Republice Środkowoafrykańskiej i Syrii, nie tylko zapewniając dyscyplinę wśród polskich żołnierzy, ale też szkoląc i wspierając miejscowe siły policyjne. Żandarmeria Wojskowa jest formacją, która nieustannie się rozwija. W dwa tysiące dziewiętnastym roku rozpoczęto tworzenie laboratorium kryminalistycznego, dzięki czemu żandarmeria zyskała autonomię w badaniu śladów i dowodów popełnienia przestępstw.
Służbę w Żandarmerii Wojskowej rozpocząłem zaraz po zakończeniu studiów o profilu kryminalistycznym. Moją motywacją była chęć rozwoju w zakresie techniki kryminalistycznej oraz śledczego badania miejsca zdarzenia. W ramach moich obowiązków jako wykładowca w cyklu szkolenia dochodzeniowo-śledczego kształciłem młodych techników, wskazywałem im zasady zabezpieczania śladów na miejscu zdarzenia, postępowania i śledczego badania miejsca zdarzenia. Podstawową zasadą jest, aby wyszkolić technika z wszelkich zasad postępowania na miejscu zdarzenia, metodyki zabezpieczenia śladów kryminalistycznych oraz późniejszego ich analizowania. W ramach kursu techników kryminalistyki młodzi adepci tej sztuki muszą zapoznać się z wszelkimi zasadami postępowania na miejscu zdarzenia oraz z charakterem różnego rodzaju zdarzeń, takich jak katastrofy lotnicze, włamania czy zabójstwa. Technik kryminalistyki musi przewidywać, gdzie znajdują się ślady, gdyż na pierwszy rzut oka są one niespostrzegalne, a wręcz niewidoczne. Jednak przy zastosowaniu odpowiednich środków technicznych można spowodować, że staną się bardzo widoczne na miejscu zdarzenia i właśnie dzięki temu będą możliwe do zabezpieczenia i późniejszej analizy przez biegłych w laboratorium kryminalistycznym.
Żandarmeria Wojskowa współdziała z innymi służbami w celu zapewnienia bezpieczeństwa i porządku publicznego. Oprócz realizowania zadań ustawowych, żołnierze Żandarmerii Wojskowej byli zaangażowani w walkę z pandemią COVID dziewiętnaście, wspierając służbę zdrowia i służby podległe M S W I A.
Kontrolowali przestrzeganie kwarantanny, pomagali seniorom w zaopatrzeniu w produkty żywnościowe i środki czystości, wspierali uczniów i nauczycieli, przekazując płyny dezynfekcyjne i środki ochrony osobistej, a żołnierze ratownicy medyczni udzielali pomocy medycznej w szpitalach. Żołnierze Żandarmerii Wojskowej wspierają policję w zapewnieniu bezpieczeństwa uczestnikom ruchu drogowego podczas takich działań jak akcja Znicz. Współdziałają także z policją i Strażą Graniczną w zabezpieczeniu polsko-białoruskiej granicy. Żandarmi razem z przedstawicielami innych służb biorą udział we wspólnych szkoleniach oraz startują w zawodach, w których często stają na podium. Regularnie uczestniczą w ćwiczeniach sprawdzających współdziałanie służb w warunkach zagrożenia i w sytuacji kryzysowej.